Co ja mam kupić biegaczowi na święta? Ho, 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 Merry Christmas! A nie, dobra, czekajcie chwilę. O, teraz zdecydowanie lepiej. Siema, cześć i czołem, z tej strony Łukasz. Do świąt zostało raptem kilka dni, dlatego mam dla was dzisiaj listę dziesięciu prezentów, które możecie kupić biegaczowi, a z których będzie na pewno zadowolony. Numer jeden na liście to chusta wielofunkcyjna. Jest to bardzo uniwersalny sprzęt, można z tego korzystać zarówno podczas biegu, jak i na rowerze na co dzień. Możecie z tego zrobić czapkę, opaskę na głowę, komin, przepaskę do włosów. Możliwości jest wiele, dlatego na pewno każdy sportowiec będzie z tego zadowolony. A. Drugim pomysłem, jeżeli chodzi o prezent dla biegaczy, jest książka. Na rynku mamy mnóstwo możliwości wyboru książek dla biegaczy, zaczynając od poradników, kończąc na książkach przygodowych, dlatego każdy znajdzie coś dla siebie. A dodatkowo książki są dosyć bezpiecznymi prezentami, dlatego każdy powinien być z niej zadowolony. Trzecim pomysłem na prezent mogą być skarpetki, mówiąc po śląsku zoki albo fuzekle, nigdy nie pamiętam dokładnej nazwy. Ale wracając do skarpet, są bardzo ważnym elementem dla biegacza. Po butach chyba drugim najważniejszym, dlatego jeżeli szukacie czegoś dla biegaczy, warto rozejrzeć się za skarpetami. Co ważne, dobrymi skarpetami. Czwartą propozycją dla biegacza może być roller, czyli potocznie mówiąc rolka. Ostatnio coraz bardziej popularna, a jednocześnie bardzo przydatna dla biegaczy. Wykonujemy nią różnego rodzaju ćwiczenia rozluźniające, jednocześnie dokonując takiego automasażu, dlatego każdy powinien z tego skorzystać. A przynajmniej biegacze. Polecam, choć boli. Kolejną propozycją, którą warto wziąć pod uwagę przy wyborze prezentu świątecznego, jest czołówka, inaczej mówiąc latarka czołowa. Na pewno przyda się w okresie aktualnym, czyli jesienno-zimowym, kiedy dzień jest coraz krótszy, a wieczory są bardzo długie. Osoby wykonujące trening w tym okresie na pewno docenią taki prezent. Sam korzystam, sam polecam. A, i ultrasi, oni na pewno z tego skorzystają. Pomysł numer sześć to tak zwany soft flask, czyli mały poręczny pojemnik na wodę, który śmiało możemy trzymać w ręce podczas biegu, a kiedy go opróżnimy, mieści się spokojnie do kieszenki, którą mamy w spodniach czy w kurtce. Pomysł zaczerpnięty jest bezpośrednio z biegania górskiego. Tam bardzo często osoby biegające w tym trudniejszym terenie używają tego typu sprzętu, dzięki czemu mają zawsze dostęp do wody, a jeżeli się skończy, dolewają. Czy co tam kto woli.
A jeżeli chcecie, by wasz obdarowywany, oprócz tego, że ma przy sobie butelkę z wodą, miał również możliwość schowania drobnych rzeczy, takich jak klucze czy telefon, bardzo fajnym pomysłem jest pas biodrowy. Takie pasy występują w różnych wersjach. Możemy dostać pas z butelką, pas bez butelki, pas bardziej elastyczny, pas bardziej dopasowany. Każda opcja jest dobra, ważne, żeby pamiętać o dobrym doborze rozmiaru. Ach. A jeżeli flask czy pas biegowy to za mało, rozejrzyjcie się za kamizelką biegową. Jest to prezent z nieco wyższej półki i często wykorzystywany bardziej przez osoby biegające w terenie niż na asfalcie. Natomiast bardzo przydatny, jeżeli chodzi o pojemność. Możemy tam zapakować wiele, wiele rzeczy i wykorzystać to zarówno do biegania, jak i jazdy na rowerze, chodzenia po górach i wielu innych aktywnościach. Pojemności jest wiele, a dodatkowo producenci oferują różnego rodzaju zastosowania, dzięki czemu każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Propozycja numer dziewięć w zestawieniu to zegarek sportowy. Jest to najdroższa propozycja z całego zestawu, dlatego nie każdy może sobie na nią pozwolić, ale na pewno doceni to każdy obdarowany biegacz. Mamy kilka możliwości, dlatego warto zrobić wcześniej research, czego dokładnie potrzebujemy i dopiero wtedy zdecydować się na zakup. Przedział cenowy zaczyna się od dziewięciuset złotych, a kończy nawet na cztery do czterech i pół tysiąca. Ale jeżeli żadna z wcześniej wymienionych propozycji nie przypadła Wam do gustu, zostaje Wam opcja numer dziesięć i najbezpieczniejsze rozwiązanie, czyli karta podarunkowa. Kartę taką kupić możecie w większości sklepów sportowych, dlatego jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie. W momencie, kiedy nie wiecie co kupić, możecie zakupić daną kartę i obdarować biegacza. I pamiętajcie o jednym. Im większa zasobność karty, tym lepiej. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta krótka lista pomoże Wam w wyborze prezentu dla biegacza. Wiem, że do świąt zostało kilka dni, dlatego warto się pospieszyć. Ode mnie to tyle. Sam teraz uciekam na poszukiwanie prezentów. Wiecie jak to jest. Nagrywki, nie nagrywki. A święta coraz bliżej. Pozdrawiam.